Słowa z daleka są niekiedy bliższe człowiekowi niż myśli wydobyte z samego wnętrza. Człowiek w oczach Bożych jest piękny, a miłość do Niego jest w Bogu bardziej szalona niż szaleństwo bez miłości. Pomyśl na chwilę o tym Habakuku, o tym proroku. Co to gdzieś tam daleko mieszka? Nagle anioł Boży go chwyta. Przenosi go kilka tysięcy kilometrów dalej. Mówi mu, zanieś śniadanie Danielowi, który jest w jaskini w Babilonie. On, panie, przecież ja nie znam Babilonu, nie wiem, gdzie to jest w ogóle. Kiedy rozważam to, co jest napisane w księdze Daniela, mnie to zadziwia mnie to. Mnie to po prostu przeraża i zadziwia. Że ktoś na górze siedzi i mówi, jak tu temu człowiekowi dać śniadanie? No nie dam mu z Ameryki Południowej, nie przyślę mu z restauracji jakiejś takiej czy innej. Tylko mu dam przez takiego kelnera, że on spojrzy na kelnera i pomyśli, że ja przytulam tego, to, to dziecko. Jak ten Bóg myśli o szczegółach, o detalach. To jest ważne w tym tekście. Niby nic wielkiego, nie? Taka polewka z chlebem, no co to znowu, no. Kiedy ktoś jednak daje ci prezent, to nie szukaj w tym prezencie wad. Wartość daru jest w pamięci o tobie i w ofiarowaniu go tobie, a nie w samym podarunku nawet. Tylko uświadom sobie, że ktoś o tobie myśli. Tak jest z darami Bożymi. Poza tym ta polewka z chlebem, no. Czy spotkało cię coś takiego, że anioł przyniósł ci smaczne danie z greckiej restauracji, z drugiego końca miasta i skończyły ci się pieniądze i od tygodnia próbowałaś, czy próbowałeś bezskutecznie pożyczyć od bliskiego krewnego, który nosi paltocik za sześć tysięcy, jeździ na Antyle w wakacje i nie zauważa cię na ulicy? Jeśli nie czujesz się pominięty, pominięta, mimo tego, że cię nie zauważają najbliżsi, jeśli nie czujesz się pominięty, mimo tego, że cię nie zauważają, to jesteś blisko Boga. Bo jeśli cię ktoś nie zauważa, a ty czujesz się pominięty, to nie jesteś blisko Boga. Jesteś tylko daleko od ludzi. Prawdziwy spokój jest dostępny dla tych, co żyją pośród niepokoju. Dlaczego Bóg objawił się dopiero wtedy Jakubowi, gdy go rozłożyło życie na łopatki i leżał tak poniżony wygnaniem z domu na drodze do Haran w ciemną noc?
Dlaczego Jezus przemówił do Szawła, gdy ten upadł na wznak z galopującego konia w drodze do Damaszku? Dlaczego Jezus dopiero wtedy zapewnił szczęśliwy połów Piotrowi, gdy ten upadł na twarz przed nim ze słowami: odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiek grzeczny. Najsmaczniejsze łaski, smaczne jak polewka Habakuka, spadają z najwyższego nieba na najniżej położonych. Jakub, otworzyło mu się niebo, leżał na ziemi. Paweł, otworzyło mu się niebo, leżał na ziemi. Piotr, otworzył mu się obfity połów, upadł na twarz przed Jezusem. Rozważ to. Daniel otrzymuje najsmaczniejszy smakołyk z przytuleniem. Siedzi na dnie jaskini. Rozważ to. Zobacz to, to nawet nie usłysz, tylko zobacz. Że tak jest. Daniel pośród lwów to człowiek przegrany, osądzony, zniszczony przez oskarżenie społeczności. Prorok to człowiek tak przepełniony łaską, że nie ma racji. Nie ma racji bytu wśród ludzi. Nie lubimy przegrywać. Nie znosimy niesprawiedliwego potraktowania naszej osoby. Nie lubimy, gdy się nas unika, potępia, pokazuje palcami. Wystarczy mieć takich kolegów, którzy nie są przyjaciółmi. Wystarczy przeżyć to znaczące milczenie, kiedy wchodzi się do pokoju, w którym przebywają ci, co nas przed chwilą obmówili. Wystarczy usłyszeć śmiech za plecami z nas samych i masz swoją jaskinię. Nie trzeba coś wielkiego. Czasem w rodzinie czujemy się jak pośród lwów, pośród bestii. Wystarczy to wszystko, a okaże się, że Bóg jest blisko. W świecie Boga chwała przypada wyszydzonym. Ordery i krzyże zasługi rozdaje się przegranym i przegnanym. W królestwie szatana hańba przypada nie tylko wyszydzonym, ale i szydzącym. Tym właśnie, tym bardziej. Rozważ to. Bóg nie wydobył Daniela z jaskini od razu. Zostawił go. Przyniósł mu tylko tą polewkę, dał mu do zrozumienia coś i zostawił go dalej w tej jaskini. Z jaskini wydobył go ten, który go wtrącił, Nabuchodonozor.
Dziwne. Ten, który cię zniszczył, ten może cię wydobyć. Przysłał tylko Habakuka z posiłkiem. Tylko tyle Bóg zrobił. Ze śniadankiem. Dla Boga nie ma miejsca, w którym On byłby przerażony naszym położeniem. Rozważ to. Dla Boga nie ma takiej chwili w twoim życiu i takiego miejsca w twoim życiu, w których On, Bóg, byłby przerażony tym, co się z tobą dzieje. Nie ma. On z każdej sytuacji może cię wybawić i w każdej sytuacji jest tak blisko, że nie musi się spieszyć, żeby zmienić twoją sytuację. On wszystko ma tak w swojej dłoni. Nic mu się tu nie wymknie spod palca. No już nie musisz bać. Nie musisz się bać. On wszędzie jest Panem. Problemy zresztą nie są po to, aby je szybko rozwiązywać, ale po to, żeby nas zmieniały. Problemy czasem, choroby, cierpienia, problemy, kłopoty, odrzucenie, cierpienie, to wszystko jest po to, żeby trwało, a nie żeby się szybko zmieniło. Daniel wytrwał w jaskini przez siedem dni. A być może mamy w tej chwili trzy i pół dnia w tym, co przeżywasz. I Bóg mnie tylko tutaj po to przysłał, żeby ci powiedzieć przeze mnie, że On cię przytula. I przyniosłem ci śniadanie w postaci tej konferencji. Rozumiesz, Danielu? Uświadom sobie tylko to, że jesteś kochany i kochana. Ale nic się być może nie zmieni w twojej sytuacji. Ale ty wytrwaj. Hiobie, Danielu, proroku. Jeśli jesteś prawdziwym prorokiem, no to musi być tak, jak jest. Jeśli imitacją, no to może być coś nie tak z tobą. Nie musi się nic zmienić na lepsze w twoim położeniu. Bóg nie obiecuje nikomu życia bez kłopotów. Obiecuje tylko, że nawet w największych kłopotach podąży za nami jak matka z łyżeczką manny, by nakarmić swoje dziecko. Najcudowniejsze minuty przeżywają z Bogiem ci, którzy potrafią wytrwać w najokropniejszych godzinach, wierząc, że Bóg nie opuszcza nigdy. Niezmienny brak nadziei na poprawę naszego losu zmienia coś ważniejszego niż los. Zmienia nasze myślenie. Pozwala odkryć obecność Boga, która jest przytuleniem, ogarnięciem ramieniem, karmieniem łyżeczką wypełnioną manną.
Kiedy czytam o mannie na pustyni, <laughs> taki tekst, Księga Wyjścia, że Bóg karmił manną swój lud. Jest napisane, że ich było sześćset tysięcy ludzi. Mniejsza z tym, ile ich było. sześćset tysięcy dzieci. W miejscu, gdzie nawet nie było baru mlecznego. Zastanawiam się nad średnicą talerza, z którego podnosił Ojciec Wszechmogący łyżeczkę z manną. sześćset tysięcy. Ten talerz musiał być chyba też tak duży, jak latający talerz może jakiegoś filmu science fiction. Przypominam sobie swoją mamę, która sadzała mnie na kolanach, gdy jeszcze nie rozumiałem wielu słów ludzkich. Ale pamiętam ten obraz i opowiadając nieprawdopodobne bajki, raz po raz zanurzała lśniącą łyżeczkę w lepkiej białej mannie. Pamiętam ten smak. I karmiła mnie delikatnymi ruchami swej ręki. O, jak mi było dobrze. Manna była słodka i pisałbym o niej zapewne więcej niż Marcel Proust o Magdalenkach z Combray. Czyniła to zawsze w kuchni, gdzie huczał ogień w piecu i było trochę piekielnie. Ale ciepło było na kolanach. Myślę teraz o Bogu, że On czasem nam piekielną atmosferę sprawia, ale kolana są blisko, mówię wam naprawdę. Talerz w powietrzu wisi. To było takie cudowne. Czułem się taki bezpieczny, choć widziałem języki płomienne wydobywające się z pomiędzy frajerek starego pieca, bo w takiej starej kamienicy mieszkałem. Rozumiem Izrael na pustyni. W tej piekielnej atmosferze, drgającego od gorąca powietrza. Rozumiem Daniela pochłaniającego apetytem polewkę, gdy go otaczały czerwone jęzory lwów. Bóg jest takim ojcem macierzyńskim, jak to śpiewaliśmy. I On jest takim Panem, że nawet jeśli dookoła masz to piekło i bestie, jako to w ogóle nie interesuje. On tak panuje nad sytuacją, że przyjdzie i nakarmi cię, nie zauważając tych bestii, które ciebie otaczają. Ty się też nie bój. Jak Pan jest z tobą, co ci się może stać? Wierz w to, że jesteś na Jego kolanach.
Wakacyjne rozważania ojca Augustyna Pelanowskiego. Od ducha do ucha.